Siema, siema.
Kto wygra mecz?
Witamy serdecznie na drugiej edycji turnieju ogólnokrajowego Piłkarskie Janki. Dzisiaj w Głuchołazach eliminacje wojewódzkie. Rocznik 2013 zgłosiło się do turnieju 8 zespołów. Niestety jedna nie dojechała, więc mamy 7 drużyn. Mamy za sobą już fazę grupową, w której grały dwie drużyny z Głuchołaz, AP Korfantów, Racławiczki, Orlik Prudnik, Union Ujazd oraz Sudety Burgrabice. Za chwilę już za moimi plecami zaczną się półfinały. Na boisku pierwszym dwie drużyny z Głuchołaz, hat-trick jeden niebieski, hat-trick zielony. Na boisku drugim Ujazd zmierzy się z Korfantowem. To są te dwa mecze najważniejsze, które zdecydują o tym, kto zagra w finale. Więc za około 20 minut poznamy już, kto będzie grał. I o piąte miejsce za chwilę tutaj Racławiczki zagrają też z Sudetami Burgrabice. Drużyna z Prudnika już zakończyła udział w turnieju. Mamy też tutaj dzisiaj pierwszą edycję turnieju dziewcząt piłkarskiej Opolanki. No, na razie skromnie dwie drużyny, ale dziewczyny walczą, walczą dzielnie, już trzeci mecz grają ze sobą, także czekamy na piękne bramki.
Od ilu lat gracie w piłkę nożną?
5.
5 lat, a ile masz lat?
9.
9, czyli od czwartego roku życia. To jest taki pierwszy turniej dużych? A już grałyście? A jak największy sukces jaki był? Co zapamiętałyście?
Jak wygraliśmy Tymbarka rok temu.
Rok temu Tymbarka wygrałyście? Co było nagrodą? Duży puchar. A dzisiaj po zawodach wygrałyście w rzutach karnych, tak? Macie pierwsze miejsce i wiecie, jaka jest nagroda?
Tak.
Jaka jest nagroda? Cieszycie się bardzo? Dobra, będziecie trenować do tych zawodów. Dobra, to ja wam życzę powodzenia i gratulacje za dzisiejszy mecz.
Drugie miejsce Lux Daria Popieluch. Proszę panią kapitan. Gratuluję. Proszę bardzo. I teraz będzie pan. I mam zaszczyt poinformować, że mistrzem województwa Anno Domini 2023 zostało Gminne Zrzeszenie LZS w Grodkowie. Prosimy panią kapitan. Pierwsze miejsce. Gratuluję. Gratuluję. Proszę bardzo.